Roman Wilhelmi lekcewazyl raka, a bliscy sie mu powiedziec, ze umiera. Choroba zaatakowala Romana Wilhelmiego niespodziewanie, ale z wielka sila. Rak watroby z przerzutami do pluc, oto jaka diagnozę uslyszal aktor, gdy pewnego dnia, zaniepokojony pogarszajacym sie samopoczuciem, zglosil sie do lekarza. Tego, ze pozostalo mu niewiele czasu, w ogóle nie przyjal do wiadomości. Kiedy bylem u Romka w szpitalu 3 dni przed jego odejściem, nie zdawal sobie sprawy z powagi sytuacji i zdradzil brat Romana, Adam Wilhelmi, w rozmowie z Super Expressem. Roman Wilhelmi uchodzil wśród swoich znajomych za króla życia. Mial gest. Kiedy wszyscy przeliczali pieniądze, on je wydawal. Nie kalkulowal. Chcial życ, życ, życ. Mial poczucie niesmiertelności. Przy swoim ogromnym temperamencie nie wkalkulował tego, że można umrzeć, wspominal go reżyser Maciej Prus w rozmowie z autorem książki Roman Wilhelmi. I tak będę wielki. Dopiero po śmierci aktora wyszło na jaw, że wcale nie był taki, jakim go postrzegano. Marika Kolar, druga żona Wilhelmiego i matka jego jedynego syna, zdradzila mediom, że Roman latami walczył z demonami, które zatruwały mu życie i niemal nie wpędzili go w depresję. Jakoś sobie radzil, bo pil, żeby zapomnieć o problemach. Roman miał jakby dwa oblicza, jedno, to śmiejące się, dla świata zewnętrznego i jedno, placzace, w życiu prywatnym. Potrafil rozbawiać ludzi aż do łez. W momentach załamania, wątpliwości, i tylko w swoich czterech ścianach, pozwalał sobie na pokazywanie swojego smutnego oblicza, opowiadała Marika Koller w wywiadzie, cytat za Super Express Chicago. To, że Wilhelmi pilna umór, potwierdził jego przyjaciel, nieżyjący już Marian Kociniak, wspominając Romana w książce Marian Kociniak. Spełniony Remigiusza Grzeli. Przechlaliśmy masę pieniędzy. To, co nasze kobiety przeżyły z nami, bo balowaliśmy noc w noc, jest nie do opisania, wyznal. Roman Wilhelmi nawet przez chwilę nie zwątpił w to, że poradzi sobie z nowotworem. Nie zdawał sobie sprawy, jak poważnie jest chory, a najbliżsi, brat Adam Wilhelmi i partnerka Liliana Keszycka, bali się powiedzieć mu, że umiera. Wiary w odzyskanie sił aktor nie stracił nawet wtedy, gdy trafił do szpitala. Twierdził, że nic mu nie jest i do końca ignorował raka. Nie zgodził się, by odwalano spektakle, w których miał grać, przekonany, że w szpitalu znalazł się bez powodu i jedynie na chwilę.
Brat aktora twierdzi, że dzień przed śmiercią Roman dzwonił do Francji, żeby załatwić sobie angaż. Chciał pojechać do Paryża i tam kontynuować karierę. Zazdrościł Wojciechowi Pszoniakowi i Andrzejowi Sewerynowi tego, że mieszkaja i pracuje w stolicy Francji. W kalendarzu wciąż notował daty spotkań. Opowiadał mi, co będzie robił, gdy wyjdzie ze szpitala. Miał masę planów, wspominał Adam Wilhelmi na lamach Super Expressu. Biograf aktora, Marcin Rychcik, odnotował w tomie Roman Wilhelmi. I tak będę wielki. Że odtwórca głównej roli w serialu Kariera Nikodema Dyzmy nie chciał dopuścić, by ktokolwiek dowiedział się, że toczy walkę z rakiem. Czysto podkreślał, że twardym facetem bywa tylko na ekranie i na scenie, lecz kiedy walczył ze śmiertelna choroba miał dość sile, by do samego końca kryć to przed światem, czytamy w książce Rychcika. Bliscy Romana Wilhelmiego twierdza, że aktor w starciu z nowotworem był od samego początku na straconej pozycji. Być może udałoby mu się przedłużyć sobie życie o rok, może o 2 lata, gdyby poważnie podszedł do leczenia i, przede wszystkim, rzucił papierosy. Zachorował na raka, ale to alkohol i papierosy go zabili, stwierdził syn Wilhelmiego. Rafał, w książce Być dzieckiem legendy. Roman Wilhelmi zmarł 3 listopada 1991 roku. Miał zaledwie 55 lat.